Hejka, z tej strony znowu ja i Jezu, czemu jest tak ciemno? I Hera. Kocie, no, pokaż się na nagraniu, a nie się chowasz. Oto Hera. Jezus, jest tak ciemno. Muszę włączyć światło. Okej, mamy światło. Jezu, Hera, ogarnij downa. Znowu chcesz się bawić, tak? Jezu, nie gryź mnie. Kłamie. Co ty robisz z moim telefonem? To mi to wytłumacz. No nie te. Nie. Nie gryź mnie. Kocie. To się nagrywa. To się nagrywa. Sorry za dźwięki telewizora, ale w moim prestiżowym telewizorku leci Ukryta Prawda. Jeden z moich ulubionych seriali. O, to moja piękna, prestiżowa lampa. Jezu. Nigdy więcej nie nagrywać Hery. Nie. Nie gryź mi. Jezu, co za kot. Ja wiem, że ty lubisz wszystko gryźć. Nie wiem, masz tu ołówek. Jezus, Jezus, Jezus. Taki bardzo prestiżowy, pusty ołówek, na którym nic nie ma. Nie gryź tego. Nie gryź tego. Nie gryź tego, bo to zniszczysz. Nie, Jezu! Dobra. Nie wiem, co mam dalej. <gasps> Pada! Jak dobrze, że wróciłam do domu jakieś dwie albo trzy godziny temu. Dobra, godzinę temu. Jezus, nie gryź mnie, bo mnie to już obrzydza. Tylko... Co? Nie no, żarty jakieś. Patrzcie. Tu są moje włosy. Kocie! Tu są moje włosy. I ona się nimi bawi, no. Jezu, patrz. Tu. Nie wiem, po co to nagrywam, ale to nagry... Jezus, chry... Hera. Hera. Dasz mi... Ty jesteś taka mała, taka już gruba. A tak, bo ty masz jakąś tam chorobę. Ała! Znowu gryziesz moją ulubioną bluzę. Umawiałyśmy. Jezu, gry... Krew mi leci, ty chamie. Krew mi leci, obrażam się na ciebie. Au, no nie gryź mnie już w to samo miejsce. Twój pusty, twój ryj i bez wyrazu. No, ty jest słodziutki, według mnie. No co mi co uciekasz sprzed nagrania? To ma już trzy minuty, dlatego kończę.